Szanowni koledzy hodowcy, szanowne koleżanki hodowczynie, szanowni sympatycy sportu gołębi pocztowych, sportowych, moi drodzy, przyjmijcie w dniu dzisiejszym proszę życzenia, najszczersze życzenia zdrowia, szczęścia, miłości, radości, uśmiechu dnia codziennego ode mnie dla Was, dla każdego z osobna, dla wszystkich razem. Życzenia najszczersze płynące z dobrego serca. Szanowni koledzy, szanowne koleżanki, cieszmy się tym okresem Świąt Bożego Narodzenia, cieszmy się okresem Nowego Roku, który już niebawem zbliża się bowiem wielkimi krokami, nadejdzie. Szanowni Państwo, szanowni koledzy, życzę Wam, żeby ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok zamknąć w uśmiechu, w radości, bo jeśli chodzi o sferę hodowli, ten rok dobiega końca. Nie da się już poprawić tego, co przeminęło. Warto skupić się nad tym, co nadchodzi. Dlatego też życzę Wam zawziętości, upartości w dążeniu do celu, do celów, jakie sobie zaznaczył każdy z Was, do ich realizacji konsekwentnie, żebyśmy osiągali to, czego wszyscy chcemy, właśnie w sporcie gołębi pocztowych, sportowych. Życzenia nietypowe, moi drodzy, ale takie chcę, żeby one właśnie były. Nie czytane z kartki, nie na jeden ruch ustami, ale wypowiedziane prosto z serca, od hodowcy dla hodowców, dla hodowczyń. Moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Wszystkim Wam życzę raz jeszcze. Cieszmy się świętami, cieszmy się sobą. Pozdrawiam serdecznie. Pigeon Sport, gołębi sportowe.